No i poszło. Siema na budowie w Modernowie. Jestem właśnie w trakcie budowy tutaj tego fajnego takiego tutaj obiektu jednego wypasionego, mieszkalnego takiego. I w trakcie tej budowy stwierdziłem, że mogę przecież jeden odcinek nagrać sobie bez problemu. A mamy odcinek taki, że pokazuję, jak buduję sobie sypialnię nowoczesną. I musimy zrobić coś takiego. I najfajniej, jak macie World Edita, to sobie zrobicie dokładnie tak samo jak ja. A jeśli nie macie World Edita, no to macie lekki przypał. Ale spoko, bez obaw da się ogarnąć. Tylko ja muszę znaleźć teraz odpowiedni tutaj, o. Także jak macie World Edita, to tą komendą robicie takie fajne drewienko. I ono się różni od normalnego stawianego właśnie tym, widzicie? Wy jak będziecie chcieli, to musicie sobie po prostu zrobić w ten sposób. Ale wtedy tutaj u góry macie takie coś widoczne. Jeśli wam się to podoba, spoko. Jeśli wam się to nie podoba, możecie na przykład to dywanikiem zakryć. Ale ja tego nie chcę dywanikiem zakrywać, bo będę chciał coś na tym postawić, a kładąc dywanik, tracę tą możliwość, ale z racji, że buduję sobie modernowo, a na modernowie mam akurat World Edita, to sobie z niego pokorzystam. Tutaj można by było jakoś porobić drzwiczki czy coś, ale w sumie nie chcę tego robić. Zostawmy to na wyobraźni naszej, że my mamy tutaj jednak te drzwiczki, tak? Halo, łóżko. Tu mamy poduszkę. Tu do tego mebelka mam przytwierdzoną, wystającą szafeczkę, żeby mieć półeczkę. I to wygląda w tej chwili teraz tak. I dobra. Dywanik. Coś takiego. Dookoła łóżka. Myślę, że wygląda to spoko. Zaraz. Szczegóły. Szczegóły będą na końcu. Na razie jeszcze jakiś mebelek by mógł się gdzieś przydać. Może tutaj zrobimy takie dla kobitki to miejsce, ale ogólnie to jest miejsce takie z lustereczkiem i ta sprawy. Dobra, krzesełko rzucimy. Niech mają.
Jezu, jakie dźwięki. Hop. Dobra. I co tu teraz? Był taki jeden obraz, co mógł trochę ściemniać wyglądem lustro. O, dobra, niech będzie. O to chodziło. No i dobra. Tu jeszcze mebelek trzeba walnąć jeden. O, robimy go w ten sposób, że tu, tu, czy tu, tu, tu 3, tu 4, 5. I tutaj tego do góry nogami i tego do góry nogami. I mamy fajną półeczkę i też mamy możliwość postawienia coś na górę. Bo tu mamy do góry nogami te płytki, także nie jest to tak, że to jest zwykła półpłytka postawiona, na której nic się nie da postawić. Tak samo jak tutaj, że się da postawić. I chyba przyszedł czas, żeby coś tam popostawiać. Komendy na głowy. Jak ktoś jest ciekawy, jak sobie zrobić takie głowy, bo to można w zwykłym Minecrafcie, bo to są zwykłe głowy, przywołać takie komendy, to zapraszam na kanał Szybka. Mam go chyba u siebie w polecanych na YouTubach. Także u niego możecie sobie zobaczyć, jak sobie przywołać takie główki. I myślę, że one są naprawdę genialnymi tutaj ozdobnikami do tej gry. Czekaj, czekaj. Bo ja tu mam ich jeszcze trochę. Czy jest tu coś takiego fajnego, co można było tam postawić sobie na tym stoliku? No skrzyneczka mogłaby być jedna. Ale coś jeszcze, coś jeszcze. Kwiatki to zaraz porobię z doniczkami zwykłymi. To będzie na pewno, żeby upiększyć pokój. Dobra, postawię jakąś pierdołę po prostu, żeby coś było. Obrazek mi oddaj, bo może się jeszcze przyda. To wyrzucę. I tu postawię, żeby to stało. A to fajnie wygląda nawet. Dobra. Doniczkę. Wyłoń. Halo, halo, jest doniczka. Którego kwiatka lubię? Tego lubię. Ten jest bardzo fajny. Czy jakiś jeszcze będziemy dawać? Ten jest spoko. Przynajmniej na tym teksturpaku, nie? Bo ogólnie to te domki to one nie wyglądają tak fajnie. Jak nie macie tego teksturpaka, to one wyglądają trochę tak... Trochę do dupy. <laughs> Czy tu chciałem dwa kwiatki? Nie, tu chciałbym jednego na pewno. I tutaj mógłbym mieć dwa, o. Tu będą dwa takie i tu będzie jeden taki. O, i teraz jest spoko. I tutaj jeszcze trzeba jakiś zasiać ferment. Tutaj też dwa te dam. Dobra. I w sumie widzicie, no mamy ogarniętą całkiem fajną sypialnię. Dosyć szybko. Nieźle, co? Tutaj jest korytarz, ale tam już jest ściśle, ściśle tajne, bo reszta jest domu jeszcze w budowie. I nie wiem, co się dzieje. Dobra, także to tyle na razie z Modernowa. Kurde, no chyba spoko. Będzie taka sypialnia. Ładnie to wygląda, nie? A jak? Dobra, nara.